Cześć. Mam tutaj przed sobą przesyłkę, którą otrzymałem od Asi z kanału Joanna AśkaJagoda. Asia napisała do mnie zapytanie, czy drapałem zdrapki z Torunia. Odpisałem, że nie, bo jeszcze w Toruniu nie byłem. Byłem w wielu miejscowościach, po kilkanaście razy nawet, no ale do Torunia jeszcze nie zajechałem. Siostra mi kiedyś piernika przywiozła, jak była na wycieczce w Toruniu, to piernika jadłem z Torunia. No ale za zdrapkami tam jeszcze nie byłem. No i co? No i Aśka postanowiła, że wyśle mi jakiś upominek z Torunia i prawdopodobnie to są zdrapki. Tylko ta koperta taka troszkę za, za gruba na zdrapki. No zobaczymy, bo bardzo mnie interesuje, co jest w środku. Fajny prezencik. Szczerze mówiąc, no nie spodziewałem się, że ktoś będzie miał taki gest, a tu proszę. Fajnie. No to co, otwieram. Co tam mamy w środku? O, łatwo dosyć idzie. O! <laughs> Pierniki! Ja nie mogę, ale jaja. O, no są zdrapeczki, jest, jest, są kartki. Życzy Joanna AśkaJagoda. Witaj, życiowy doradco, przysłam tobie małą namiastkę Torunia w, w postaci pocztówki oraz słodkości, bo to z tego Toruń jest znany. Tak, oczywiście. P S. Oczywiście życzę owocnego drapania. Pozdrawiam, Joanna AśkaJagoda. No super, <laughs> super. Oj, dziękuję pięknie. Ale no normalnie mówię, nie no. No Toruń, no to pierniki i, i proszę to pierniczki. Pierniczki i wafelek. Jejku, no dziękuję ci, dziękuję ci. No i te zdrapeczki, jeszcze tyle tu tych zdrapeczek. Mamy pięćset przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni, kopalnię diamentów. No, jeszcze raz kopalnię diamentów. pięćset od ręki. Jeszcze raz pięćset od ręki. Jeszcze raz pięćset od ręki. <laughs> Jeszcze raz pięćset od ręki. Jeszcze raz pięćset od ręki. Czarny koń. E, szybkie dziesięć. Szybkie dziesięć, szybkie dziesięć, szybkie dziesięć. Mamy drzewko szczęścia. Oj, drzewek, drzewek to już się trochę nadrapałem. Drzewko. Drzewko i lotki. No po prostu powiem szczerze, jestem, jestem pod wielkim wrażeniem. O, tutaj, ach, bo to jest kartka świąteczna. Jezu. Jak miło, no normalnie nie, nie. Nie, no jestem pod takim wrażeniem. Co ja mam teraz robić? Co ja mam teraz robić? Nie.
Ogromne zaskoczenie i, i wielka radość. Super, naprawdę fajnie, że są tacy ludzie jak ty. Asiu, bardzo ci dziękuję. Jezus, nie. Brak słów mi, brak słów. <laughs> Yeah. No. Dobra, no to biorę się za to drapanko. No, no super prezent, super upominek. Jest. Wow. <laughs> To teraz będę musiał przyjechać do tego toru, pojechać do tego Torunia i... I też ci coś przywieźć. <laughs> No dobra, drapiemy, bo, bo, bo tutaj są może miliony. Cóż to znajdziemy w tej pięćsetce? Mamy dwadzieścia dwa, jedenaście, dwa. No nie mogę się powstrzymać z radości, no. <laughs> Nie no, no, no są naprawdę jeszcze dobrzy ludzie na tym świecie. <laughs> Nie. dwadzieścia dwa, jedenaście, dwa i dwanaście. No. dwa, dwanaście. Miesiąc mojego urodzenia i dzień mojego urodzenia. Być może coś będzie. cztery, osiem, trzynaście obok, dwadzieścia trzy obok, dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem, dwadzieścia jeden obok, dziewięć, czternaście, trzydzieści i trzy obok. No niestety zdrapeczka pusta. <laughs> Pusta zdrapka, ale jestem taki szczęśliwy. <laughs> Ale jaja. Dobra, szukamy diamentu. Czy znajdziemy diament? Jest zegarek, róża, złoto, pierścionek, podkowa, moneta, plik i perła. Też jest puściutka. No to teraz pięćsetka. Ale by było, by wpadło pięćset. Jak na razie nie ma banknotów. Ani jednego banknocika. No ta zdrapeczka też jest pusta.
No nie wytrzymam, no. Jak na razie banknotu brak. Nie ma. No kurczę, ani jednego banknociku. Hmm, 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 hmm. Ostatnio jak Asia drapała, to miała tutaj nagrodę trzeciego stopnia. W tej pięćset od ręki miała trzy razy banknoty. A tutaj teraz szukamy diamentu. Jest diament. Jest diament z Torunia. Uhu. I teraz diamencik jest wart cztery złote. No proszę. Mm-hmm. Fajnie. Gdzie są te cyfry? O, tu są cyfry. cztery złote. Diamencik, fajnie. Ojejku, jaka miła niespodzianka. <laughs> No i tutaj szukamy tych banknocików. Oj, tak. I tak, już jest dobrze, już jest dobrze. Banknoty po raz pierwszy. I teraz jeszcze tutaj cztery banknoty. O, patrzcie, no jest. <laughs> No pięć już nie będzie. Ale mamy banknoty razy dwa, czyli mamy cztery złote po raz kolejny. No proszę. Ja naprawdę chyba do tego Torunia już pojadę niedługo. Cztery złocisze. Ohoho. Dobra, słonik. Polujemy na słonia, a mamy lwa, wiewiórę, małpkę i żyrafę. Mhm. Tutaj upolujemy. Znowu lwe, lew, lew. To jest wielbłąd, pingwin i piesek. Piesek. Piesek ma na imię Lassie. Lassie wróć, był kiedyś taki film, pamiętam. Drzewko szczęścia. Szukamy drzewka. Czy w Toruniu są szczęśliwe drzewka?
No nie, drzewka może nie, ale na pewno są drogie motyle. sześć tysięcy za motyla. Hmm. <laughs> Szybkie dziesięć. dziesięć tysięcy, sto złotych, dziesięć tysięcy, dziesięć złotych, dwadzieścia złotych i sto złotych. No tutaj nie ma nic. dwa złocisze, dziesięć tysięcy, dziesięć złotych, dwa złote, dziesięć tysięcy i dwadzieścia złotych. Nie ma nic. I jeszcze raz szybkie dziesięć. Stówka, dwa złote, dziesięć tysięcy, dwadzieścia złotych, dziesięć tysięcy i stówka. Okay. Drzewko szczęścia. Tururu, drzeweczko. Drzewko, drzewko, drzewko. Jest drzewko czy nie ma drzewka? No nie ma drzewka. Nie ma drzewka. Emocje naprawdę bardzo dużo. Jestem takim, pod takim wrażeniem. <laughs> Nie. No. Asiu, udało ci się. Udało ci się to zrobić. Wzbudziłaś we mnie takie emocje, że... <laughs> Uuu. Dobra. Tutaj też drzewka nie ma. Czy tutaj będą jakieś... O, jest drzewko, proszę Państwa. Jest drzewko. Jest. Czy będzie drugie? Nie ma drugiego. Ale jest jedno. Jest okej. Dobra. Szybkie dziesięć. Na premierze dla mnie szybkie dziesięć nie było zbyt hojne. dwadzieścia, dziesięć, dwa, jeden, sto i dwadzieścia. Mhm. Pięćsetka.
Szukam, szukam tych banknotów. I nie ma. I nie ma. I ostatnia zdrapeczka. Czarny koń. Czarny koń. Ale zanim zdrapię tą zdrapeczkę, to gorąco wszystkich zachęcam do wbijania na kanał Asi. Link do kanału będzie w opisie pod tym filmikiem. Asia bardzo dobrze gotuje, bardzo dobrze radzi, więc naprawdę polecam ten kanał, fajny kanał, warto tam wbijać. A my tu szukamy podkowy, ewentualnie jakiegoś trofeum. No mamy lornetkę, siodło, księżyc. Banknoty, one miały być pięćset od ręki. Okulary. Kapelusz. Kotylion. Kotylion, kotylion to na jakąś zabawę, nie? Karnawałową kotylion. Słońce. Słońce to już niedługo lato będzie, tak? Słońce. I czapeczka. No jak słońce przygrzeje, no to czapkę trzeba założyć, żeby tak nie, nie grzało w główkę. Dobra, podsumowanie. Podsumowanie. Tutaj mamy cztery złote. Tu mamy cztery złote, to jest osiem. dziewięć złotych jest wygrane. dziewięć złotych jest wygrane. Fajnie. No to mam nadzieję, Asiu, że te dziewięć złotych pomnożę jakoś. No co, no naprawdę. Bardzo Ci dziękuję za ten prezent. Bardzo Ci dziękuję. No, dzisiaj to aż zbytnio mm, brak mi słów, bo jestem pod wielkim wrażeniem i i ciężko mi teraz dojść do siebie, bo, bo rzadko, rzadko ktoś taki jest dla mnie dobry. <laughs> I love Toruń. I love Toruń. No, także mam nadzieję, że e, zawitam do tego Torunia. Mam nadzieję, że w tym roku mi się uda, <laughs> bo to różnie to jest z czasem. Naprawdę bardzo Ci dziękuję jeszcze raz. Wszystkim polecam kanał Asi. Wbijajcie na ten kanał. I co? Do zobaczenia. Na razie, cześć.